Na pewno początek spotkania by był ciężki i widać, że, że drużyna z Częstochowy się postawiła. No ale myślę, że, że my też nie graliśmy najlepiej, bardzo dużo błędów zrobiliśmy na zagrywce w pierwszym secie. Nie mogliśmy się ewidentnie wstrzelić, no i, no i też oddaliśmy tym samym dużo punktów w Częstochowie, więc później jak się nasza gra nakręciła, to, no to już graliśmy na swoim poziomie. Gramy dobrze, funkcjonujemy jako zespół bardzo fajnie, mamy, mamy świetnych ludzi w zespole i, i to jest chyba najważniejsze, że się dogadujemy, nie ma żadnych, nie ma żadnych yy, jakichś niedomówień, tylko po prostu wszyscy bardzo dobrze ze sobą żyjemy. To jest, to jest naprawdę, naprawdę świetne i myślę, że te wyniki biorą się właśnie z tego. A jeśli chodzi o świetny czas, to, to każdy, mamy, mamy świadomość, że każdy w tym sezonie będzie miał dołek i, i nie można się zachłysnąć tym, tylko nadal pracujemy. Chcemy jak najdłużej utrzymać swoją dyspozycję, bo, bo mamy masę grania i, i naprawdę yy, gramy co trzy dni, nie ma czasu za bardzo, żeby się, żeby się zregenerować, oczyścić głowę, więc yy, wszyscy są bardzo skoncentrowani i, i to jest klucz, żeby utrzymywać tą serię.
Mamy za sobą ten świąteczny okres, który przepracowaliśmy bardzo dobrze i faktycznie po nowym roku wygraliśmy wszystkie spotkania. To nam tylko pokazuje, że musimy cały czas pracować i w stronę, którą idziemy. Nie jest możliwością grać dobrze przez cały sezon i zdajemy sobie sprawę, że pewnie też trudniejszy moment dla nas przyjdzie. Najważniejsze, żebyśmy cały czas wierzyli w to, co robimy i, no i przede wszystkim myślę, że co najważniejsze dla wszystkich zespołów, żeby było zdrowie. Weszliśmy troszeczkę w to spotkanie zbyt spokojnie. Do dziesiątego punktu nie wykorzystaliśmy trzech czy czterech kontr i dlatego ta nasza gra nie wyglądała tak jak zawsze. Myślę, że po tym pierwszym secie też zapoznaliśmy się trochę lepiej z obiektem i, i już ta gra wyglądała na dobrym poziomie i cieszę się bardzo, że, że wygrywamy za trzy punkty, ponieważ e, wiedzieliśmy, że jesteśmy faworytem i takie mecze gra się bardzo trudno, a e, finalnie e, cały zespół utrzymał koncentrację i jedziemy, wracamy do Zawiercia szczęśliwi i teraz jutro dzień wolnego i przygotowujemy się na ciężki mecz z Rzeszowem.
To samo było w Zawierciu. Pierwsze dwa sety, bardzo równa gra, dobra siatkówka i w trzecim, niestety po tych dwóch przegranych, nie wiem, jakby odcięło nam siłę, moc i spakowali nas, można powiedzieć, do osiemnastu. To, to nie powinno tak wyglądać, chociaż wiemy, z jakim przeciwnikiem się mierzymy. Grali, yy, grali bardzo dobre zawody, yy, grają co trzeci dzień. Wiedzieliśmy, że są zmęczeni. Przylecieli wczoraj Z Milano, także mogliśmy to wykorzystać. Niestety się nie udało i przegraliśmy ten mecz. Kibiców przybywa coraz więcej na mecze, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni i z mojej strony mogę tylko przeprosić za to, że to skończyło się trzy zero, bo było naprawdę super widowisko. Graliśmy naprawdę bardzo dobre zawody w pierwszym secie. Niestety nie udało się go przechylić na naszą stronę i przegraliśmy, ale taka jest siatkówka, taka jest gra. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Tak jak wcześniej wspomniałeś, nikt nie spodziewał się na początku sezonu, że my będziemy na tym miejscu, w którym jesteśmy. Praktycznie plan został wykonany. Mamy siedemnaście punktów. Z tego co pamiętam, jedenaście punktów przewagi nad Radomiem. To jest bardzo duża, duża lokata na przyszłość. My musimy robić swoje, grać dobrą siatkówkę, a punkty same przyjdą.